Cześć! Kolejne trzy tygodnie już za nami i znowu mamy nowości, kosmetyki i wiele, wiele różnych fajnych produktów do przetestowania dla Was. E, tym razem katalog numer dziesięć. <laughs> Tak, z piękną okładką, z różnymi, różnymi produktami, zajawkami, jeżeli chodzi o produkty w tym katalogu.
dziesięć.
Jest on dość wy- wyjątkowy. Dlaczego? Dlatego, że nie wiem, czy wiecie, ale właśnie w tym katalogu mamy ponad sto produktów minus pięćdziesiąt procent, jeżeli chodzi o cenę, więc wydaje mi się, że możemy znaleźć naprawdę kilka fajnych e, ofert dla siebie.
Tak, i z tego co wiemy, to nie jest jedyny katalog, w którym będzie aż tyle produktów w promocji.
To jest pierwszy taki katalog wakacyjny.
Tak, więc wakacje to jest czas właśnie e, świetnych wyprzedaży w, także w Oriflame, więc polujcie na nie, a my pokażemy Wam e, nasze perełki właśnie z tego katalogu.
Tak, wybrałyśmy dla Was produkty, które uważamy, że no obowiązkowo musicie sobie <laughs> na pewno w tym katalogu dziesiątym e, zamówić.
Są to produkty idealne na lato. E, wszystko, co można użyć w tym momencie, nie tylko jest w świetnej cenie, ale właśnie e, można od razu zastosować i przetestować na sobie.
To może zacznijmy od... Ym...
Od, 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 może od nowości, bo e, myślę, że w tym katalogu będzie <laughs> królował e, krem C C.
Szukałam tego. <laughs>
W e, ofercie mamy już krem B B, e, a tym razem C C, czyli Color Cream. E, jest to produkt wyjątkowy, bardzo lekki, właśnie specjalnie na tą porę roku. Seria Giordani Gold, więc tutaj możemy się spodziewać tego, że to jest kosmetyk luksusowy.
My jesteśmy osobiście zachwycone tym produktem. E, Dzisiaj Dominika ma na twarzy krem właśnie też C C.
Ja mam dzisiaj, tak.
Ja czekam dzisiaj, jutro odbieram swoją paczkę ze swoim odcieniem. Polecamy dla osób, które mają taką cerę jak Dominika, jasną, ten odcień jaśniejszy, light, a dla takich osób o cerze oliwkowej jak ja, to będzie z kolor natural.
Light, tak. Natural.
Więc super. Ja dodam tylko, firma Oriflame oczywiście ma tutaj składnik opatentowany, jeżeli chodzi o rozświetlanie, więc ogromny plus. Dalej, trzydziestka piątka filtr przeciwsłoneczny, to jest ponad osiemdziesiąt procent ochrony przed słońcem, więc wyjeżdżacie gdzieś na wakacje, możecie ten krem bez problemu zabrać ze sobą. Ja osobiście wybieram się na wakacje i biorę tylko to, nie biorę już podkładu, nie biorę praktycznie niczego, bo jest on dla mnie wystarczający, fajnie kryje właśnie niedoskonałości.
Mhm. Fajnie kryje, ale jeżeli chodzi o konsystencję, w przeciwieństwie do kremów B B jest bardzo leciutki.
Jest lżejszy, zdecydowanie.
Jest taki troszkę wodnisty nawet, jak nakładamy. Dzisiaj jesteśmy trochę daleko, a trudno nam wstać, <laughs> więc musicie zaufać, ale jest to produkt, który naprawdę fajnie się nakłada. Ja dzisiaj już trzeci dzień właściwie stosuję ten kremik i powiem Wam, że jestem właśnie zachwycona, bo raz dwa się nakłada z racji też tej lekkiej konsystencji.
Myślę, wydaje, że będzie też bardzo wydajny, bo jest dosyć duże opakowanie i, i jak go nakładamy, to nie potrzebujemy go nałożyć e, dużo. No i ładnie pachnie. To też jest taki, rzadko kiedy coś, co jest podkładem, bardzo ładnie pachnie.
Mhm. Nie. Jest to krem dla osób, które są bardzo młode, dla osób, które są w wieku średnim, młodzież, dla wszystkich tak naprawdę, pomimo, że ma...
Składniki przeciwstarzeniowe.
Tak, to nie ma się tego co bać, tylko właśnie będzie chronić skórę przed promieniowaniem.
Tak, więc kierowany dla wszystkich. To jest nas, nasz hit tego katalogu, więc polecamy tutaj każdej z Was, kupujcie sobie krem C C. E, kolejna litera w aba, a, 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 alfabecie B B, to teraz przerzucamy się na C C.
W alfabecie.
Super. Nowy trend, więc jesteśmy jak najbardziej do przodu, jeżeli chodzi o kosmetyki.
Patrzę jeszcze, co tutaj od razu możemy powiązać.
Do makijażu. Może od razu powiążemy z paletkami e, do makijażu.
Trzy paletki. Paletki do makijażu, palety cieni są...
Ja Wam pokażę bliżej. Tutaj macie odcienie fioletu, tak?
To jak się wychylasz, Agata, to weź podaj jeszcze to.
Tutaj macie odcienie fioletu. Bardzo fajne, możecie sobie, genialne, wydaje mi się też na, na, na taki klimat letni, e, w ciepłe dni, żeby taki ten makijaż był kolorowy. Tu macie odcienie brązów. Zauważcie, że są i ciemne, i jasne, i rozświetlające, więc możecie i smoky eye tym e, zrobić. Przepraszam, są odcienie zieleni, a to będą brązy, bo one troszeczkę wyglądają podobnie, ale jednak te są bardziej e, tutaj stonowane.
Tak, te są bardziej chłodne, te są bardziej ciepłe.
Mhm.
Można łączyć te paletki między sobą, e, można, e, można tylko jedną, tak, osiem kolorów.
Osiem, osiem, osiem kolorów macie w jednym opakowaniu, więc tak naprawdę cena tam też jest malutka, chyba dwadzieścia cztery złote, tak? dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt, jak dobrze pamiętam. Chyba że są jeszcze w lepszej promocji niż, niż, niż zazwyczaj, więc znowu wybieracie się na wakacje, <laughs> bierzecie krem C C, bierzecie sobie jedną ulubioną paletkę e, cieni e, i możecie robić różne makijaże, a nie zajmuje Wam to dużo miejsca e, w kosmetyczce.
Nie znają. dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt. W każdej tej palecie jest jeden taki cień przynajmniej rozświetlający, który możemy nakładać na całą powiekę, więc właściwie wystarczy to, tak jak powiedziałaś, i jesteśmy gotowe na wakacyjne podboje.
Mhm.
Dobrze, jak jesteśmy przy kosmetykach do twarzy, to jeszcze jeden produkt, tym razem pielęgnacja, wyciągnięty z Agaty łazienki, bo dzisiaj jesteśmy u Agaty, więc Agata, mów, jak stosujesz.
Tak, to jest, ja to stosuję, to jest żel do mycia twarzy w formie scrubu. On ma takie delikatne drobinki e, oczyszczające, złuszczające. Ja osobiście mam cerę trądzikową I bardzo rzadko używam takich produktów. Ten mi przypadł niesamowicie do gustu, używam go nie codziennie, a na przykład, nie wiem, raz, dwa razy w tygodniu. W tak, takie dni jak, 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 jak mamy teraz, kiedy jest gorąco, twarz się poci, mamy bardzo dużo sebum, super ten żel na wieczór, żeby oczyścić głęboko skórę i mam takie wrażenie, tak jakbym zrzuciła z tej, z tej twarzy naprawdę dużo zanieczyszczeń. Bardzo fajny, pięknie pachnie, leciutki, cena też jest tego żelu świetna, e, więc idealny na tą porę roku, na lato żel z serii Essentials z morelami, więc same morele. Ja polecam gorąco.
Mhm.
To jest też edycja limitowana, więc możecie sobie kupić teraz na wakacje, będzie idealnie.
I kolejny produkt, tym razem też pięknie pachnący, tym razem do dłoni. Jest to taki antybakteryjny żel do mycia dłoni bez wody. Produkt obowiązkowy w każdej torebce, niezależnie czy, niezależnie czy e, lato, czy zima.
Mhm.
Świetny na wyjazdy, daje się go dosłownie kropelkę.
Odrobinę.
Tak.
Rzadko kiedy też takie, bo wiem, że bardzo dużo jest takich produktów na rynku, natomiast bardzo rzadko kiedy one tak ładnie pachną.
Pachną.
To...
I często jak na spotkaniach pokazujemy, to panie są zaskoczone właśnie zapachem. A zapach to dokładnie drzewo herbaciane w połączeniu z mandarynkami, więc jest coś świeżego, takiego orzeźwiającego. Stosuję też przy mojej małej córce. Ona też sobie tak troszkę kropelkę na dłonie nakłada i gdy wywietrzeje właśnie alkohol, no to już czuć piękny, piękny zapach właśnie mandarynek.
Mhm. Idealne na wakacje, jak jedziecie do krajów arabskich, polecam.
Na wakacje, ale, ale nie tylko w krajach arabskich.
Tam warto sobie dezynfekować też takim czymś ręce. Mhm, w ogóle.
Tak, w ogóle jak chce, chcemy coś zjeść, jak jesteśmy, nie wiem, w górach czy gdziekolwiek, e, raz, dwa i, i zmieści się na pewno wszędzie, tak?
Mhm. Super.
To jest produkt, który nam nie będzie e, tutaj zaśmiecał naszych e, kos- tak, i nie tylko toreb.
Kosmetyczki. Tak, czy w ogóle zmieści się wszędzie, w każdym bądź razie. Jak jesteśmy już przy drzewie herbacianym, nie mamy tego kosmetyku e, przy sobie, ale tak sobie pomyślałam, że od razu Wam o nim opowiemy. Pokażę, pokażę go, Wam go w wersji katalogowej. E, to jest nowość w tym katalogu, czyli e, maseczka głęboko oczyszczająca z serii właśnie z Tea Tree. E, o co chodzi z tą maseczką? Polecamy ją dla, e, w szczególności dla osób, które mają problem z wydzielaniem sebum, takie osoby, którym skóra bardzo szybko się świeci, a także osobom, które mają problem z trądzikiem, żeby go złagodzić, żeby skórę oczyścić, żeby ją, żeby nie rozmnażały się kolejne bakterie. Maseczka jest w formie pasty, ja się już nie mogę doczekać, już jutro właśnie odbieram też tą maseczkę Tutaj s-, s-, dostaje swoją paczkę z maseczką. Jak się jej stos-, jak się ją stosuje? Polecamy ją stosować dwa razy w tygodniu. Dla osób, które mają trądzik, dwa razy w tygodniu przez miesiąc, więc warto jakby systematycznie się tego trzymać.
Mhm.
Osoby, które chcą zregulować wydzielanie sebum, e, mogą też stosować minimum raz w tygodniu e, tą maseczkę. E, ważna rzecz, nakładamy na tą tak zwaną strefę T, czyli na te miejsca, które nam się najbardziej przetłuszczają.
No chyba że mamy skórę tłustą na całej powierzchni twarzy, no to jak najbardziej na całą twarz, ale przy skórze mieszanej to tak jak Agata powiedziała, na ten pas środkowy.
Tak. Pamiętajcie też, żeby okolice oka omijamy, dlatego tutaj, że skóra jest bardzo delikatna, żebyście sobie nie podrażnili, czy też nie, nie wysuszyły tej okolicy oka. I polecam tą maseczkę tak zarówno jak i kobietom, jak i mężczyznom, bo oni również mają problemy z trądzikiem czasami i z, z świeceniem skóry.
I zazwyczaj mają właśnie skórę mieszaną, tłustą.
Mieć tłustą, tłustą. Więc polecamy.
E, tak, e, maska, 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 maska. E, to teraz może e, coś do ciała. E, kosmetyk kultowy. E, Milk and Honey, scrub do ciała, scrub cukrowy e, na bazie brązowego cukru. Agata chciała nawet w miseczce pokazać Wam, jak wygląda brązowy cukier, ale myślę, że wiecie.
Ja go stosuję.
<laughs> Jest to, jest to peeling gruboziarnisty.
Tak jak cukier, tak?
Tak, jest bardzo przyjemny, ma taką, nie wiem, czy zobaczycie, jest taki złotawy, więc można się naprawdę fajnie... Mi jest naprawdę <laughs> ciężko już schylić. Ma naprawdę fajny, fajny zapach, bo to jest miód i mleko, więc jak tak cała seria bardzo przyjemnie pachnie. Opakowanie też jest piękne, bo jest złote. O, u nas...
U nas burza, słuchajcie.
<laughs> Dobra. I to, co jest dla mnie największą zaletą tego peelingu, to to, że nie tylko złuszcza właśnie obumarły naskórek, ale od razu czujemy mega nawilżenie na całej powierzchni ciała. Ja zawsze mam jeden pod prysznicem, a drugi mam przy umywalce, żeby też używać tak, do dłoni, bo od razu wtedy kremy lepiej wchłaniają się i ta powierzchnia dłoni jest taka gładziutka.
Mhm. Na przykład dłonie. Super. Ja bardzo często używam skrabów do ciała, do stóp na dłonie, bo one też od razu jakby regenerują te dłonie, też nawilżają, tak? Więc to też fajny daje efekt, ale to jak najbardziej świetny pomysł. Ja dodam ta seria, jak chcesz się poczuć jak Kleopatra, po prostu miód, mleko yy, i, i brązowy cukier. <laughs> Tak, tak działa ten, seri- ten scrub. Jeden z moich ulubionych. Ten i Swedish Spa to są dwa najlepsze scruby, jakie możemy, jakie mamy w ofercie, które możecie stosować.
I Swedish Spa. Jak jesteśmy przy ciele, to przejdźmy do balsamów w wersji jumbo, w formie lotionów. Mamy trzy wersje. Ta jest z Agaty łazienki, te są z mojej łazienki.
To jest extra dry skin, czyli super sucha skóra. Jak macie skórę taką, po której możecie sobie rysować na nogach, jak się podrapiecie, to zostają Wam kreski, to polecam Wam ten balsam. To jest tak naprawdę mleczko, body milk, czyli mleczko, czyli ma bardziej konsystencję taką gęstą, tak?
Gęstą, zbitą.
Więc bitą szybko będzie bardzo fajnie nam nawilżał i jest z olejem z słonecznika.
Te dwa znowu, ten jest różowy, jest do skóry wrażliwej, ten jest do skóry normalnej. One już są w formie takich lotionów, lekkich balsamów, bardzo szybko się wchłaniają, są idealne na tą, tak?
Ten też się szybko wchłania.
No to wszystkie trzy są idealne na tą porę roku.
Tak.
Też są wzbogacone w oleje. Ten różowy to jest olej lniany, tutaj mamy olej sezamowy, więc będą fajnie nawilżać, odżywiać skórę.
Super.
Balsamy dla całej rodziny, tu jest czterysta mililitrów w każdym.
Tak. Na całe wakacje Wam wystarczy.
E, tak.
<laughs>
I, I mimo, że ten kosmetyk jest duży, warto go wziąć ze sobą, bo jeden kosmetyk zastępuje nam kilka właśnie dla, i dla dziecka, i dla męża, faceta.
Wszystko. Bo kosmetyk na pewno wpadnie, wpadnie tutaj do kosmetyczki wycieczkowej, wakacyjnej.
E, I co? E,
To może jeszcze y, mamy już ciało, to... A czekaj, bo ciało jeszcze tutaj pan czy dobry?
czekaj, jeszcze...
No dobra, niech będzie krem.
Jeszcze...
<laughs>
Jeszcze jeżeli chodzi o ciało, no to do ciała też się zaliczają stopy. Na ostatniej stronie w tym katalogu znajdziemy kremik z serii Fit Up Advanced. To jest ta seria taka srebrna. Genialne są te produkty wszystkie. Tym razem krem jest w mega promocji.
dziewięć dziewięćdziesiąt, super.
dziewięć dziewięćdziesiąt, bardzo wydajny. Działa zmiękczająco na suche pięty, fajnie właśnie regenerująco, tak.
Regenerująco.
Ta seria to są kosmeceutyki.
Tak, to jest kosmetyk z lekiem. E, on tutaj będzie miał e, kwas moczowy. Wczoraj mówiłam o mlekowym, <laughs> czyli to jest kwas, kwas, kwas moczowy. E, powiem Wam tak, pudeł, e, jakby kremik malutki, ale bardzo wydajny, więc naprawdę będziecie z niego zadowoleni, bo jest też takimi olejkami.
Tak. Wydajny.
W ogóle jak się go nałoży, to nie jest taki biały, tylko w formie cały olejkowy, więc super będzie regenerował stopy.
Mhm.
Ja dzisiaj w zamówieniu puściłam do mojej mamy siedem takich kremów, więc myślę, że będzie się cieszył dużą popularnością.
Zawsze jak są te produkty w promocji, to wszystkim je polecam i też sama e, uzupełniam swoją kosmetyczkę, bo jest naprawdę genialny produkt i też dla panów jak najbardziej po, trzeba podsuwać.
Oczywiście to są kosmetyki dla ca- znowu dla całej, dla całej,
One mają też taki zapach uniwersalny.
tak, dla całej rodziny. Myślę, że będą odpowiednie. A już jak jesteśmy przy panach, to może nowa seria Men, North for Men z imbirem, <laughs> z afrodyzjakiem, słuchajcie.
Tak, imbirem. E, tym,
Imbir to afrodyzjak też.
tym razem wersja energetyzująca. E, w, nie będzie ten imbir rozgrzewał, a pobudzał.
Mhm.
E, Fajnie, bo tym razem seria męska całkowicie inaczej pachnie niż te, które do tej pory mieliśmy.
To, co tutaj ja trzymam w ręce, to jest żel z szamponem, więc dla panów, którzy mają krótkie włosy, jest to fajne rozwiązanie, dwa w jednym.
Mhm.
Oprócz tego jest jeszcze pianka, jest jeszcze balsam po goleniu.
Tak.
Wszystkie pachną właśnie imbirem, tak bardzo świeżo, orzeźwiająco. Dla mnie nawet, ja tam czuję cytrusy, mimo że ich tam chyba nie ma, ale jest to chyba ten imbir tak właśnie um, daje taki, taką świeżą nutę.
Mhm. To właśnie tutaj producent zaleca niwelowanie oznaków zmęczenia. <laughs>
Oznak.
Tak, więc taki jest dodający taki fajnie energii. Chyba muszę zamknąć okno, <laughs> bo burza jest niesamowita.
Nie.
Tak, więc taki energetyzujący, pobudzający, fajny e, seria North for Men. I powiem Wam szczerze, mi się podoba w ogóle wizualnie e, ta seria.
Mhm.
Bardzo ładnie to wygląda e, w, w, w łazience. <laughs> I na koniec.
Dwa produkty.
Tak.
Nie zauważyłaś czegoś.
A, nie zauważyłam.
E, zaczynamy od włosów.
Od włosów. Dobra, mogą być włosy, tak Wam opowiem, bo też jest to jest mój produkt.
Od włosów. To Agata włosy.
Pewnie część osób zna, część nie. Jak znacie, napiszcie, jakie macie też e, opinie na temat tego produktu pod postem, pod, tutaj pod filmikiem. To jest nic innego jak olejek regenerujący z serii Hair X, z serii żółtej, e, serum, serum na rozdwajające się końcówki. Uwielbiam, bo ja mam takie włosy, gdzie nie mogę zbyt dużo kosmetyków na nie używać, bo się bardzo szybko przeciążają. Od pewnego czasu mam włosy już dłuższe, bo zawsze miałam krótkie, teraz e, postanowiłam troszeczkę je zapuścić i uwielbiam, kiedy moje końcówki są miękkie, uwielbiam, kiedy e, te końcówki e, się nie rozdwajają. Też mam e, zrobione takie delikatnie rozjaśnione włosy od, od dołu, więc tym bardziej potrzebuję też końcówki szybko regenerować. Świetny olejek na wilgotne włosy, delikatnie wsmarowujemy e, po umyciu głowy i one się robią takie miękkie, takie od fryzjera. Rzadko kiedy włosy może mamy podobnie jak od fryzjera.
Mhm.
Ja zawsze uwielbiam ten efekt fryzjera, kiedy są gładkie, piękne i końcówki miękkie, więc taki efekt uzyskacie z tym olejkiem regenerującym. Mega wydajny. Zobaczcie, ja już go mam, naprawdę mam, mam trzydzieści mililitrów, a, a zaszło mi odrobinę. Dlatego, że to też zależy też kto jakie ma włosy, tak? Ja od, używam dosłownie dwa razy sobie pompką e, taką dawkę daję, natomiast wiem, że osoby, które mają włosy suche, kręcone, no to potrzebują troszeczkę więcej tego olejku dać na włosy. Testowany der- dermatologicznie, więc super. Ja polecam, pięknie pachnie. Chyba cię nakręciłam, kup sobie.
Mhm.
<laughs>
Tak. Ja jeszcze nie używałam, ale jak najbardziej.
Cudnie pachnie, polecam.
Muszę spróbować, zwłaszcza że...
I super cena jest. Nie było już dawno takiej ceny za ten produkt. On normalnie kupowałam zawsze po dziewiętnaście dziewięćdziesiąt, tam minus zniżka nasza firmowa, ale teraz jest po piętnaście dziewięćdziesiąt, więc super.
Mhm. A ja na koniec mam dla Was zapach, bo jak już użyjemy tych wszystkich produktów, no to trzeba się oczywiście otoczyć zapachem. Tym razem coś klasycznego, Eclat Femme. To jest zapach właśnie dla... dla na, jest to on zapachem na lato, ale jest to zapach taki właśnie klasy, mi się kojarzy klasyczny, tak jak wczoraj powiedziałaś, do małej czarnej.
Wieczorowy, klas-, klasyk, naprawdę klasyk. Do małej czarnej. Idealny, wychodzimy wieczorem w małej czarnej, żeby się tylko tak o, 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 oprószyć tym zapachem. Naprawdę mega klasyk.
Kwiatowy.
Kwiatowy, myślę, że to będzie się każdemu ten pro-, ten zapach podobał. Na wieczór idealnie. Zresztą Eclat to też już jest od lat w naszej firmie e, taka linia zapachów zarówno damskich, męskich i w szczególności w tym katalogu polecamy, dlatego że kupujemy sobie zapach, dodatkowo gratis otrzymujemy balsam do ciała, więc fajnie, bo możemy się całe, całe otulić e, tym zapachem. To co?
Tyle.
Tyle. <laughs>
Tyle. Ehm, testowałyśmy o wiele więcej. Wczoraj jak robiliśmy spotkanie e, online takie na żywo z testowaniem, to zeszło nam godzinę na to <laughs> testowanie.
No to to, no ale dzisiaj już nie chciałyśmy Was zanudzać. <laughs>
Więc e, też zapraszamy Was, e, będziemy też pod filmikami dawać e, informacje, czy na fanpage'u o takich testach też e, na żywo, więc e, szczególnie też Was zapraszamy, bo będziecie mogli, będziemy mogli wymienić doświadczenia, jeżeli też testowaliście kosmetyki z Oriflame.
Tak. To yy, zapraszamy już dzisiaj na kolejny filmik z katalogu numer jedenaście. Słuchajcie, katalog ma dwie okładki. Ja się już nie mogę doczekać. Jest dwą, piękną ma okładkę z nowymi pomadkami, z drugiej strony nowy zapach e, Voyager. Jak dobrze kojarzę, to był zapach da- męski cały czas, teraz będzie wersja damska, więc już świetna, e, świetna zapowiedź i bardzo dużo nowości.
Mhm.
Więcej nowości niż w katalogu e, dziesiątym, więc już będziemy dla Was przygotowywać kolejny, kolejny filmik. E, no i oczywiście co, zapraszamy na nasz fanpage, zarówno biznesowy, e, lideronowy, jak i też na fanpage wellness, e, wellness w stylu Lideron.
Wellnessowe.
Tam się dzielimy naszym zdrowym stylem życia, naszymi metamorfozami. E, zresztą sami możecie z ciekawości zobaczyć nasze początkowe filmiki i teraz <laughs> jak kamera odjęła kilogramów, przynajmniej u mnie.
No dzięki, dzięki.
<laughs> Dominika urosła.
Za, jaki, za jakiś czas ja będę gonić Agatę.
Więc zapraszamy Was na fanpage, na, na, też na inne filmiki związane z, po prostu ze zdrowym stylem życia.
Bawcie się dobrze na wakacjach i do zobaczenia. No mamy nadzieję, że spotkamy się w sieci i nie tylko.
Tak, do zobaczenia w kolejnych filmikach.
Na razie.
Pa!
Pa!